Zrób ze mną takie małe doświadczenie. Usiądź sobie wygodnie, możesz zamknąć oczy, weź głęboki wdech przez nos, powoli wypuść powietrze przez usta. A teraz połącz kciuk i palec wskazujący. To jest Gyan Mudra, mudra mądrości. Zrób kilka spokojnych oddechów, zauważ, gdzie oddychasz. Najczęściej poczujesz ten oddech, który kieruje się z klatki piersiowej. To oddech umysłu, oddech koncentracji. Pomaga się wyciszyć, pomaga zebrać myśli, pomaga zrównoważyć emocje. Poczuj, że energia unosi się w górę, do klatki piersiowej, do serca, do głowy. To przestrzeń klarowności, świadomości, spokoju. A teraz zmień ułożenie palców. Połącz kciuk i palec serdeczny. To prana mudra, mudra energii życiowej. Oddychaj powoli, obserwuj, jak oddech schodzi niżej, czyli oddychasz do brzucha. To oddech życia, oddech ziemi i ciało się wtedy rozluźnia. Energia zaczyna krążyć, pojawia się ciepło, przepływ. To ten rodzaj oddechu, który regeneruje, przywraca równowagę układowi nerwowemu. Zauważ różnicę. W pierwszej mudrze aktywujesz umysł, a w drugiej ciało. Jedna pomaga Ci się skupić, a druga poczuć. To jest właśnie magia pracy z energią dłoni. Twoje palce są połączone z żywiołami, z kanałami energii, w tym, co w Tobie subtelne i często zapomniane albo bagatelizowane. Oddech i dotyk to najprostsze narzędzia do samoregulacji. Możesz to robić każdego ranka, albo po przebudzeniu, albo może przed snem. 2 minuty wystarczą, żeby poczuć różnicę. Różnicę w energii, w emocjach, w jakości snu. Takich i innych praktyk doświadczysz w szkole detoksu, gdzie będziemy łączyć oddech, energię, ciało, emocje w jeden świadomy proces oczyszczania. Bo prawdziwy detoks to nie jest tylko ciało, ale też oddech, świadomość, energia, którą Ty wysyłasz później w świat. Jeśli chcesz nauczyć się, jak oczyszczać organizm na poziomie od fizycznego po emocjonalny, energetyczny, dołącz do szkoły detoksu. W grudniu już nie ma miejsc, ale na luty jeszcze są. Poczuj siebie w pełni. Zrób miejsce na nową energię, na nową wersję siebie. A jak się zapisać do szkoły detoksu? Zobacz w opisie. Zapraszam do praktykowania. Cześć!